Siema wszystkim, dzisiaj dostałem nominację od Turbo Sztos, żeby wykorzystać jakoś fajnie tutaj kubek od KFC w jakiś niezwyczajny sposób. Więc zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj mi i moim znajomym. Pozdro. Dobra, teraz zobaczcie, jak pójdzie moim znajomym. Aj. Dobra, zobaczcie, jak to się robi. No nie spodziewałem się, że ten kosz się zepsuje, ale fajnie. Ale on nie miał się zepsuć, stary. Dobra, moi drodzy, a teraz ja nominuję Keska. Zrób coś szalonego z kubełkiem od KFC i was, moi drodzy, też do tego gorąco zachęcam. Pozdro.